Pewien uczeń, co w szkole siedzi, uczy się języka, choć czasem mu się biedzi. Osobowe zaimki dziś powtarza stale, by pamiętać dobrze, co w książkach napisane. Ani to ja, na przykład ani lomed, ja uczę się. A ta to ty powiesz, a ta lomed, ty uczysz się. Gdy dziewczynkę spotkasz, powiedz jej at lomedet. Pamiętaj to, brat, ty uczysz się. Hu to on, więc hu lomed, on uczy się. Hi to ona, więc hi lomedet, ona uczy się. Zaimków ta nauka to sprawa wytrwała. Powtarzaj je często, by pamięć była trwała. Anachnu to my. Tak, tak, anachnu lomdim. My uczymy się. A tem to wy. A tem lomdim, wy uczycie się. Ale gdy same panie, to a ten? Powiedz im, a ten lomdot. Wy uczycie się, zapamiętaj ten rym. Hem to oni, a hem lomdim, to oni uczą się. Hem lomdim. Hen to one, a hen lomdot, to one uczą się. Wszystko już powtórzysz, to wszystko załatwione. Zaimki i czasowniki w głowie przerobione. Zaimki osobowe to już jasna sprawa. Hebrajski cię nie straszy, to całkiem prosta sprawa. Powtarzaj je często, w dzień oraz w nocy, a język ten trudny stanie ci się prosty. Moi drodzy, <laughs> dzisiaj się obudziłem i pomyślałem, kurczę, muszę was nauczyć, powtórzyć z wami zaimki i czasowniki. I myślę, wymyślimy jakąś piosenkę. Może do głowy wpadnie. Okej? <laughs> Miłego dnia! Miłego, miłego dnia!